Eccomi qua, ciao a tutti, witajcie Mangiare u Ewki, benvenuti al canale Mangiare u Ewki, rimanete con me, vedete video ricetta. Już się przywitałam w języku włoskim, jesteś na kanale Mangiare u Ewki, Mangiare znaczy jeść, kanał kuchni włoskiej, gotuję dla męża Włocha różne potrawy w moim domu gości kuchnia włoska, raz kiedyś tam polska. I co dzisiaj mam? Dzisiaj mam bakłażana. Bakłażan w roli głównej. Na moim kanale są różne przepisy z bakłażanem. Jest wspaniała e, melanzana alla parmigiana, czyli bakłażany zapiekane w piekarniku, a teraz będą bakłażany faszerowane na mój sposób. Zapraszam Was na mój sposób robienia bakłażanów. I teraz pokażę, co będzie nam potrzebne do przygotowania tego przepisu. Przepis podaję na cztery osoby, więc będzie nam potrzebne dwa bakłażany takie średnie, nie za duże. Będzie nam potrzebne ragu di carne, czyli mięso mielone wieprzowo-wołowe i mm, usmażone. Ja Wam podam przepis, jak to się robi. Będzie, tu jest e, około pół kilograma. Będzie nam potrzebny sos pomidorowy, też przepis pod filmikiem dostaniecie, jak się robi sos pomidorowy z passato di pomodoro. No, będzie nam potrzebny gdzieś tak z dwieście mililitrów. No, podczas przygotowania zobaczycie, jak i ile potrzebne. Dwie mozzarelki, sól, pieprz i olej z oliwek, olio di extra vergine. No oczywiście potrzebna nam będzie taka właśnie brytwanka na cztery właśnie te bakłażany, no bo jak rozkroimy, no to się zwiększa ob-, objętość i no i patelnia będzie nam potrzebna. I co pierwsze robimy? Musimy bakłażany wziąć, przekroić i wyciągnąć ze środka miąższ. O, teraz Wam pokażę, jak to robię. Przygotowałam dwa noże, ale może tylko jeden będzie mi potrzebny. Tutaj, no tu w sumie nie będę odkrawać. Ok. Och, ten nóż do niczego jest, ja pierdzielę. <laughs> Co za noże. Ja muszę cały czas je ostrzyć, ale znowu jak je zaostrzę, to znowu się tnę. No dobrze, mamy przekrojonego e, bakłażana i teraz tak, kochani, zwróćcie uwagę, ja tutaj od e, skórki zostawiam gdzieś centymetr i teraz tak zrobię. O właśnie, centymetr i tak przekroję. Musimy wykroić tutaj i jakoś przeciąć w środku trochę, o, może tak w ten sposób, o. I musimy to wszystko wyciągnąć. Mm. Zobaczcie, jak ja to robię. O, zobaczcie, widzicie, że to nam wszystko wychodzi.
Także starajmy się to jakoś wy-, wyciągnąć w jakiś tam sposób swój, na każdy na swój sposób, ale o tutaj jeszcze muszę to lekko wykroić, żeby nie było tych ziarenek. Może wezmę mniejszy nóż. Ok. No widzicie, tu są takie właśnie ziarenka. No dobra, to już można jeszcze tak, o, jakoś się męczę. No może dobrze. No to dobrze. No i w ten sposób jedno i w, y, tak samo drugie musimy wziąć, y, obkroić, zostawić centymetr, przekroję w ten sposób ten i to wyciągniemy. E, I to pokroimy, ten miąższ pokroimy w kosteczkę. O, jeżeli będziecie mieć takie trudności jak ja tym nożykiem, to możemy sobie y, wziąć łyżeczkę i wyskrabać to. Po prostu musimy trochę tak wyskrabać. Oczywiście nie do, do całkowitego wyciągnięcia miąższa, bo musi być trochę, o zobaczcie, w ten sposób, o coś takiego. Takie właśnie łódeczki, no tak jakbyśmy robili łódkę, tylko małą. Tak mamy pokrojone bakłażany. Ta, ten miąższ ląduje na patelni, wleję troszkę oleju, a to troszeczkę posolimy do środka, właśnie te łódki troszeczkę posolimy i polejemy troszeczkę olejem. Ok. Na patelnię wlewamy gdzieś tak z dwie łyżki oleju. Poczekamy, niech się nam rozgrzeje. Już jest olej rozgrzany. Wrzucamy nasze mm, miąższe z bakłażana, pokrojony bardzo drobno. I teraz podsmażymy to gdzieś tak z dwie trzy minutki. trzy cztery minutki podsmażyłam, teraz wyłączamy gaz pod patelnią i wrzucamy to do naszego mielonego mięsa.
A co on na to twoje kulinarne te?
Teraz wrzucamy ten, ym, właśnie ten miąższ z bakłażana, wymieszamy to wszystko i właśnie jest teraz moment na sos pomidorowy. Tak jak mówiłam, wlewamy gdzieś tak z, z szklankę sosu pomidorowego. To wszystko ładnie zamieszamy. Tutaj to wszystko wymieszamy, a piekarnik nastawiamy na dwieście stopni i będziemy zapiekać przez trzydzieści minut y, przykryte. I teraz, kochani, nakładamy do naszych łódeczek nasze mięso mielone.
Do każdego jednego. Oczywiście należy spróbować, czy jest doprawione, dopieprzone. Ja już spróbowałam, jest ok. Zostało nam jeszcze farszu. Z tego farszu możemy zrobić nie dwa duże bakłażany, ale cztery. Ale farsz możemy wykorzystać do naszego makaronu. I w tej chwili ja e, wleję trochę tego sosu pomidorowego na tą moją brytwankę e, aluminiową. Troszkę tak podleję. Przykryjemy mm, papierem tym aluminiowym i właśnie wstawiamy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni przez pół godziny. Po pół, po pół godziny ściągamy papier aluminiowy, pozostawiamy jeszcze tak na piętnaście minut, a ostatnie pięć minut kroimy mozzarellkę na wierzch, żeby nam się ładnie zrumieniła. No ale całą procedurę zobaczycie. Tak począsnę, ok. No i teraz, kochani, gdzie ja mam ten papier? O, już mam przygotowany. Bierzemy papier, no i przykrywamy papierem i wstawiamy do piekarnika nagrzanego na dwieście stopni na pół godziny. Teraz Wam pokażę po pół godziny, jak wygląda bakłażan. E, bakłażan właśnie faszerowany. Otworzymy to, o widzicie. I teraz zostawiamy na piętnaście minut. Po piętnastu minutach e, nakładamy mozzarellkę. Cały czas w temperaturze dwieście stopni. I teraz tak, piętnaście minut minęło, kładziemy mozzarellkę na każdego bakłażana i zapiekamy jeszcze przez pięć minut.
Już.
No i tak wygląda bakłażan faszerowany mięsem, zapiekany, na wierzchu ta mozzarellka, zobaczcie tutaj, tak wygląda. Proszę kamerzysta podejść bliżej i pokazać. Okej. No i teraz, kochani, przy Was spróbuję. Oj, aj, ktoś głodny idzie do mojego domu. Zaraz weźmiemy drugi widelec. Wszystko na żywo. Jak wiecie, u mnie jest wszystko na żywo. Teraz rozkroimy. Zaraz Wam powiem, jakie pyszne jest. Mm, już widzę. Mmm, niam, niam. Mamma mia. Poczekajcie, jeszcze jeden kęs. Niebo w gębie. Popijać zwykle, bo wiecie, że się duszę, mam jakieś problemy. A kto mnie ogląda, to wie, że ja mam ciągle te problemy z tym przełykaniem, ale to nic, może kiedyś się naprawi. Tak czy inaczej, tak wygląda ten bakłażan, jest rewelacyjny. Cały przepis na wszystko, na sos y, pomidorowy, na ragu, czyli ten na to mięsko do, będzie pod moim filmikiem.
Zapraszam Was jeszcze raz na mój kanał Mangiare u Ewki. Róbcie subskrypcję, zostawcie lajka i oglądajcie mnie we wtorek, czwartek i w sobotę. I co Wam powiem? Buon appetito!